Cześć, z tej strony Kacper Wierszewski. Na co dzień pomagam właścicielom agencji marketingowo-konsultingowych pozyskiwać więcej klientów, zarabiać więcej pieniędzy i w tym nagraniu porozmawiamy sobie o tym, jak umawiać więcej rozmów, rozmów sprzedażowych i pozyskiwać więcej klientów za pomocą prospectingu, jak robić to skutecznie i jak uniknąć najczęstszych błędów właśnie w tym procesie. I problem, który widzę na rynku, jest taki, że wiele właścicieli agencji marketingowych jest świadomych, że samo publikowanie postów na Instagramie i na Facebooku oraz czekanie na klientów z polecenia nie do końca jest dobrym pomysłem, jeśli chodzi o przewidywalny i mierzalny rozwój własnego biznesu. Więc tu jest już bardzo duży plusik, jeśli jesteś tego świadomy, że warto jest też mieć jakieś bardziej przewidywalne, bardziej proaktywne metody, gdzie możesz wykonać jakieś działanie samodzielnie i nie czekać na tego klienta, jest lepszym pomysłem na to, żeby właśnie tych klientów pozyskiwać, więc tutaj masz już duży plusik. I w tym celu bardzo często ci właściciele puszczają płatne kampanie reklamowe na Facebooku, na Instagramie, które mają właśnie na celu zebrać kontakty do potencjalnych klientów, do właścicieli biznesów, aby przedstawić następnie im ofertę, bądź robią prospecting, czyli wysyłają maile, zimne wiadomości na Facebooku, na Instagramie, bądź po prostu dzwonią do firm, robią takie zimne telefony, czyli w aktywny sposób próbują dotrzeć do tych właścicieli za pomocą tych płatnych reklam bądź prospectingu. My w tym nagraniu skupimy się właśnie na tym drugim, czyli właśnie na prospectingu, aczkolwiek wiele rzeczy, które sobie omówimy, tak naprawdę działa też w przypadku płatnej reklamy, więc również w przypadku płatnej reklamy możesz wyciągnąć te lekcje, jak zrobić to skutecznie. I wiele osób, gdy właśnie zaczyna działać w ten sposób, zaczyna wysyłać te wiadomości, dzwonić po firmach bądź wysyłać jakieś maile, robi to totalnie nieskutecznie i często jest to związane z tym, że myślą bardzo krótkoterminowo, czyli działają na zasadzie: ok, w tym miesiącu mamy słabszą sprzedaż, to tam wyślę trochę wiadomości, a nuż ktoś się trafi, a nuż ktoś się umówi na rozmowę, a nuż ktoś coś kupi. Na takiej zasadzie bardziej to wygląda, czyli to działanie jest bardzo krótkoterminowe, bardzo jednorazowe, nieprzemyślane strategicznie i często nie przynosi takich efektów, jakbyś tego sobie życzył. Więc w tym wideo sobie porozmawiamy, jak zrobić to skutecznie. I bardzo często właśnie przy takich nieskutecznych, nieprzemyślanych, bardzo krótkoterminowych działaniach, z tego co obserwuję, to właściciele biznesów wysyłają masę wiadomości, wręcz spamują skrzyn- skrzynki odbiorcze swoich potencjalnych klientów i wysyłają te wiadomości, które totalnie nie wyróżniają się na tle tego, co ci klienci dostają od innych firm i przez to często nie otrzymują odpowiedzi i nie udaje im się w ten sposób pozyskiwać klientów. Ich konwersja jest bardzo niska, ponieważ wysyłają dziesiątki tysięcy wiadomości, z czego tak naprawdę zaledwie wąska grupa ludzi umawia się na rozmowy, ale bardzo rzadko się kończy to ostatecznie sprzedażą.
I po wysłaniu takich właśnie tysięcy wiadomości, po przeprowadzaniu części rozmów, gdzie udało się to jakoś na farcie umówić tę rozmowę, ci właściciele agencji marketingowych po prostu rezygnują z tego, zmieniają niszę, zmieniają ofertę, zmieniają kierunek działania, myślą, że po prostu prospecting jest zły, że tutaj się nie da w ten sposób pozyskiwać klientów, więc jak to zrobić dobrze? Rozwiązanie tego problemu jest no, dość proste dla mnie, <laughs> dla ciebie być może nie do końca, ale prawdopodobnie już słyszałeś o wielu z tych rzeczy, jeśli jesteś na wyższym poziomie we własnej firmie, ale nie do końca chciało ci się to może zrobić, usiąść do tego na poważnie, skupić się na tym i rozplanować sobie to wszystko. I mam tutaj właśnie przygotowane takie sześć kroków, które są mega istotne w kontekście dobrego działania prospectingu. Pierwszym krokiem jest badanie rynku, czyli zadaj sobie po pierwsze pytanie, do kogo ty chcesz trafić tymi wiadomościami, ponieważ twoja nisza, załóżmy, nie wiem, przedsiębiorcy, nie wiem, mający firmy działające w branży, nie wiem, I T przykładowo, no to jest bardzo, bardzo szeroka nisza. I w momencie, kiedy będziesz chciał trafić tymi wiadomościami do każdego przedsiębiorcy, który posiada firmę działającą w branży I T, prawdopodobnie te wiadomości nie do końca będą efektywne, dlatego warto, żebyś sobie w tej wąskiej niszy znalazł konkretną grupę ludzi z konkretnym problemem i swoje wiadomości kierował właśnie do tych ludzi. Czyli przykładowo my, gdybyśmy mieli kierować wiadomości prospectingowe do naszej branży, to my działamy w branży studiów treningowych w całej Polsce, więc nie kierujemy tych wiadomości na przykład do studiów pilatesu bądź studiów z, z tanimi zajęciami grupowymi, tylko kierujemy te wiadomości stricte do studiów treningu personalnego, którzy mają usługi premium, mają treningi personalne we własnej ofercie, są już dłużej na rynku, mają efekty, mają opinie, rekomendacje i to jest właśnie nasz idealny klient, z którym chcemy działać. Fajnie, gdy ma już jakichś trenerów w zespole, to już w ogóle jest świetnie. I w momencie, kiedy ty dokładnie wiesz, do kogo chcesz trafić, kto jest twoim idealnym klientem, czego on pragnie, jakie ma cele, jakiego rozwiązania szuka, jakiej oferty potrzebuje, czego właśnie on oczekuje, to wtedy zdecydowanie łatwiej będzie ci ten prospecting robić. Warto, żebyś również wiedział, jak działa w twojej niszy tak naprawdę konkurencja i tutaj na konkurencję nie patrz na zasadzie tego, żeby się porównywać albo na takiej zasadzie, tylko bardziej patrz na zasadzie takiej, że co robi aktualnie konkurencja i co mogę zrobić, żeby wyróżnić się na jej tle, bądź zrobić coś lepszego, nowszego, bardziej wartościowego dla moich klientów, ze względu na to, że w momencie, kiedy bardzo często ten prospecting jest nieefektywny, nieskuteczny, zmiana komunikatu na ten, który bardziej wyróżnia się na tle konkurencji, na tle tego, co właśnie wrzucają inne firmy, może bardzo często zwiększyć konwersję właśnie prospectingu z jednego, dwóch, trzech procent do pięciu, dziesięciu, piętnastu nawet procent. Właśnie taka jedna rzecz, że wiesz, co wysyła konkurencja i wysyłasz po prostu coś innego, coś, co bardziej trafi w serca twoich, twoich idealnych klientów, ponieważ jeśli klienci widzą, że dostają takie same wiadomości, no to bardzo często traktują tych ludzi, no wrzucają ich do jednej szufladki jako jedna osoba, która jest po prostu tym samym. Na takiej zasadzie to wygląda. Więc mega istotne jest to, żebyś wiedział właśnie, kto jest twoim klientem i tu mega istotna rzecz, że w momencie, kiedy twój idealny klient to jest właściciel biznesu, który generuje w swoim biznesie pięćdziesiąt tysięcy przychodu miesięcznie i chce wyskalować swój biznes do stu, dwustu tysięcy złotych miesięcznie, to gdy wrzucisz mu na skrzynkę wiadomość: hej kliencie, czy chciałbyś pozyskać dziesięciu potencjalnych klientów do swojego biznesu, albo hej, czy chciałbyś wygenerować dodatkowe pięć tysięcy złotych do swojego biznesu, no to prawdopodobnie ta osoba oleje tę wiadomość, ponieważ on te pięć tysięcy to on dziennie czasami generuje, albo nawet w, w godzinę, jak sprzeda jakiś tam pakiet, jakąś usługę. Więc te komunikaty, które ty stosujesz, musi, muszą być bardzo mocno dostosowane do tego, czego chce aktualnie twój rynek, czego chce twoja nisza i jakiego rozwiązania pragną, jednocześnie wyróżniając się na tle konkurencji. Następnie drugą kwestią jest wyróżniająca się oferta, czyli w momencie, kiedy wiesz, kto jest twoim idealnym klientem, co robi aktualnie twoja konkurencja, jak wygląda rynek, w którym ty działasz, jakie mają problemy ci ludzie, czego używali wcześniej, z czego korzystali, co w tych rozwiązaniach, które, z których korzystali wcześniej ci ludzie, właśnie na przykład od twojej konkurencji nie do końca im się podobało, nie do końca wyszło, nie do końca było tak, jakby chcieli, to następnie możesz stworzyć wyróżniającą się ofertę. Czyli coś, co totalnie oddziela cię od konkurencji i pokazuje, że jesteś totalnie inną osobą, mającą zupełnie inne, nowe rozwiązanie i świetnie, gdy twoi klienci będą mieli takie podejście, że wow, ktoś w końcu ma rozwiązanie mojego problemu, wow, w końcu ktoś coś nowego wrzucił w tej niszy, ponieważ ciągle dostajemy te same wiadomości, a tu akurat jakaś świeża, nowa wiadomość, coś nowego, coś fajnego. W ten sposób na pewno bardziej przykujesz uwagę twoich potencjalnych klientów. I tutaj taka ciekawostka, w mózgu człowieka jest coś takiego, że w momencie, kiedy widzi coś nowego, to odpalają się jakieś tam hormony odpowiedzialne właśnie za dopaminę, za wydzielanie właśnie pozytywnych hormonów.
Coś takiego, gdzieś to słyszałem, więc w momencie, kiedy twój komunikat będzie właśnie nowy, świeżutki, gdy twoi potencjalni klienci jeszcze czegoś takiego nie widzieli, jeszcze czegoś takiego nie słyszeli, no to zdecydowanie chętnie po prostu klikną w tę wiadomość, odpiszą ci na nią, umówią się na rozmowę, skorzystają z twojej oferty, więc to jest drugi element tego całego procesu. Trzeci element. Nawet w momencie, kiedy masz sprecyzowaną swoją niszę i wyróżniającą się ofertę, ale twój skrypt wiadomości jest nieskuteczny, to no niestety, ale mało kto dowie się o tej twojej świetnej ofercie i o tym, że masz naprawdę zajebiste wyniki z klientami, ze względu na to, że ludzie, którzy, do których wysyłasz te wiadomości, do których kierujesz komunikaty, tak naprawdę mają bardzo krótki czas uwagi. To znaczy w momencie, kiedy w pierwszych, nie wiem, dosłownie dwóch, trzech, pięciu sekundach ty nie przykujesz uwagi tej osoby swoim komunikatem, swoją ofertą i nie powiesz konkretnie, o co ci chodzi tak naprawdę, po co ty do niego piszesz, po co zajmujesz jego czas, który chce, chce zająć też milion innych osób na tym świecie, to prawdopodobnie ta osoba po prostu nie odpisze albo po prostu oleje tę wiadomość. Dlatego jeśli chodzi o skrypt skutecznej wiadomości prospectingowej, to moim zdaniem warto, żeby zawierała ona cztery elementy. I wiadomości typu hej, czy mógłbym ci zająć chwilę, albo hej, czy prowadzisz biznes w tej branży, albo hej, czy mógłbym ci wysłać wartościowy materiał, coś tam, coś tam, prawdopodobnie nie zadziałają ze względu na to, że te wiadomości są totalnie niekonkretne i ten przedsiębiorca, ta osoba, która ma naprawdę mega ograniczony czas, ona nie wie, o co ci chodzi i ty w momencie, kiedy prowadzisz taką agencję marketingową bądź firmę, gdzie sprzedajesz usługi premium, prawdopodobnie nie chcesz trafiać do całego rynku, tylko chcesz trafić do ludzi, którzy mają palący problem aktualnie i chcą go aktualnie rozwiązać oraz mają pieniądze, żeby za niego zapłacić. I taka osoba, przykładowo wezmę siebie na tapetę, gdy dostanę konkretną wiadomość, gdzie ktoś zrozumie mój problem w tej wiadomości, opisze go dokładnie i następnie pokaże, że ma rozwiązanie tego problemu, to on nie musi mi tutaj wysyłać materiałów, wysyłać filmów, wysyłać jakichś cuda-, cudawianków na kiju, ze względu na to, że ja już jestem zainteresowany. Skoro ta osoba ma rozwiązanie mojego problemu, ja chętnie mu za to rozwiązanie mojego problemu zapłacę, ponieważ taki mam mindset i taki mindset mają też twoi potencjalni klienci, do których chcesz, chcesz trafić. Dlatego właśnie moim zdaniem ta wiadomość powinna być konkretna, sprecyzowana i zawierająca wszystkie te elementy, o których zaraz Ci powiem. A więc tak, pierwszy element to jest personalizacja. W momencie, kiedy będziesz wysyłał wiadomości typu kopiuj wklej, prawdopodobnie nie zadziała to tak super świetnie, jakbyś chciał. Dlatego warto jest złapać jakiś punkt styku z tą osobą, powiedzieć, gdzie ją znaleźliśmy, dlaczego piszemy do niej, w jakiej sprawie i tak dalej. Czyli przykładowo, hej Bartek, znalazłem Cię na grupie na Facebooku Agenci Nieruchomości, dlatego piszę do Ciebie tę wiadomość. Hej Andrzej, widzę, że prowadzisz swój salon, nie wiem, kosmetyczny w Rzeszowie, więc w takim razie postanowiłem wysłać tę wiadomość. Jakiś, jakikolwiek element personalizacji mówiący o tym, że poświęciliśmy dosłownie trzydzieści sekund przed wysłaniem tej wiadomości na sprawdzenie, kim ten człowiek jest i zainteresowanie zwyczajnie się tą osobą, mocno zwiększa właśnie konwersję tych wiadomości prospectingowych, więc warto jest w ten sposób podziałać. Następnie druga część to jest od razu oferta, czyli słuchaj, aktualnie szukam dziesięciu właścicieli biznesów takich jak ty, którzy mają taki problem i chcą takiego rozwiązania. Za pomocą takiej oferty ja ci pomogę to ogarnąć. No co, coś na takiej zasadzie, czyli przykładowo hej Beata, widzę, że prowadzisz salon fryzjerski w Koszalinie. Obecnie szukam trzech właścicieli salonów fryzjerskich, którzy chcieliby w następnym miesiącu wygenerować trzydzieści tysięcy złotych dodatkowej sprzedaży za pomocą płatnych kampanii reklamowych, bez dzwonienia do potencjalnych klientów. Na przykład widzisz, że problemem niszy jest to, że właścicielki salonów nie mają czasu i nie mają ochoty dzwonić do potencjalnych klientów i ty na przykład możesz im zaoferować ofertę, że akurat twoja oferta pomaga zrobić to bez dzwonienia do tych potencjalnych klientów, więc to jest coś, co cię wyróżnia, coś, co cię tutaj klasyfikuje wyżej ponad konkurencję. Możesz tutaj też dodać jako trzeci element unikatowości, czyli coś, co cię jeszcze mocniej wyróżnia, czyli przykładowo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pomogliśmy ponad trzydziestu salonom fryzjerskim rozwinąć ich biznes i wygenerować taką i taką sprzedaż. I następnie call to, call to action, czyli wezwanie do działania, czyli słuchaj, jeśli ta wiadomość cię zainteresowała, odpisz na tę wiadomość o, o treści, nie wiem, rozmowa bądź cokolwiek takiego i umówimy się na krótką konsultację, gdzie opowiem Ci więcej szczegółów. I to jest mega, mega prosta wiadomość, gdzie jak będziesz wiedział, do kogo trafić, w jakim miejscu tę wiadomość wysłać i w jaki sposób trafić właśnie w problemy tej osoby i gdy będziesz wiedział, jakiego rozwiązania ta osoba szuka, to naprawdę nie musisz nic bardziej skomplikowanego wysyłać, wystarczy taka prosta wiadomość, która jest mega celna, mega trafna i w momencie, kiedy dokładnie opiszesz problem tej osoby i będziesz miał rozwiązanie tego, czego ona szuka, to gwarantuję Ci, że zdecydowanie większa jest szansa na to, że faktycznie na tę wiadomość odpisze, a jeszcze większa szansa będzie w momencie, kiedy Ty będziesz się wyróżniał na tle konkurencji, będziesz robił coś nowego, coś, czego jeszcze ta osoba nie widziała. Więc to jest to. No i na samym końcu, tak jak wcześniej powiedziałem, istotne jest call to action, czyli co ta osoba ma zrobić dalej, jeśli chce z Tobą się umówić na rozmowę, bądź wykonać jakieś działanie w kierunku posunięcia tej relacji dalej. Dobra, kolejny, czwarty punkt to jest regularność. I warto jest sobie ustawić taką pulę minimalną klientów, do jakich chcemy się odezwać w trakcie dnia, w trakcie tygodnia. Ja na przykład miałem taką ilość minimum pięć interakcji dziennie i to pozwala właśnie utrzymać taką regularność w tych działaniach i to daje tak naprawdę największe efekty długoterminowo, ponieważ wiele osób wysyła na przykład, dobra, w tym tygodniu wyślę sobie sto wiadomości, wysyła w danym tygodniu sto wiadomości, potem przez dwa miesiące nie wysyła żadnych wiadomości, bo już jej się nie chce na przykład. I zdecydowanie lepiej jest robić mało, ale regularnie, właśnie wysyłać te wiadomości i mieć po prostu taki limit, znaczy limit, minimum ustawione u siebie <clears throat> i to pozwoli ci właśnie zdecydowanie większą konwersję z tego wygenerować, ponieważ ci potencjalni klienci też będą widzieć, że jesteś w tym regularny. Dobra, ostatni, przedostatni w zasadzie punkt, mierzenie procesu, czyli <clears throat> w momencie, kiedy wysyłasz te wiadomości, to najgorsze, co możesz zrobić, to na przykład wysłać pięćset wiadomości na Facebooku i po prostu to tak zostawić, nie? Wysłałem pięćset wiadomości na Facebooku, jakieś tam rozmowy umówiłem, jakiegoś tam klienta pozyskałem, jest ok. No, zdecydowanie lepszą konwersję, zdecydowanie większe wyniki będziesz miał, gdy będziesz mierzył ten proces, czyli zastanowisz się, gdzie w przypadku twojej oferty, twojej niszy będziesz miał największą skuteczność, czyli być może na Facebooku będzie największa skuteczność, być może na Instagramie, być może mailowo, być może telefoniczne, być, być może na LinkedInie. I ja na przykład, gdy zaczynałem właśnie działać z prospectingiem, to wysyłałem właśnie te wiadomości w każde możliwe źródło, gdzie mogę trafić do mojego potencjalnego klienta i następnie patrzyłem, w jakich źródłach mam największą skuteczność. I bardzo ciekawą statystykę zauważyłem, czyli na Instagramie moi potencjalni klienci zdecydowanie chętniej umawiali się na rozmowy sprzedażowe, ale zdecydowanie większa skuteczność sprzedaży była na przykład na Facebooku, ponieważ ci klienci z Instagrama bardzo często umawiali się na rozmowę po takiej wiadomości, ale ostatecznie nie kupowali, a za to klienci z Facebooka byli tacy bardziej konkretni bardziej zdecydowani i częściej właśnie była taka sytuacja, że gdy odezwałem się do kogoś na Facebooku, to ta osoba, gdy umówiła się na rozmowę, to bardzo często chciała już działać i po prostu osiągać wyniki. Więc gdy będziesz sobie prowadził właśnie takie statystyki, gdzie masz największą skuteczność, jaki procent z danego źródła umawia rozmowę i kupuje, bo może właśnie ci wyjść podobna statystyka, że okej, za pomocą maili umawiasz bardzo dużo rozmów, ale tak naprawdę za pomocą LinkedIn, LinkedIna generujesz najbardziej wartościowe, najbardziej kwalifikowane rozmowy, więc zdecydowanie lepiej, gdy skupisz się właśnie na tym jednym źródle. I w momencie, kiedy będziesz prowadził sobie takie statystyki, chociaż na samym początku, żeby no, dowiedzieć się takich podstawowych informacji, będziesz w stanie stwierdzić, gdzie powinieneś zaangażować więcej swojej energii, w jakim źródle powinieneś mocniej działać ze swoimi potencjalnymi klientami i budować z nimi relacje, ponieważ jeśli ktoś w danym źródle ci więcej odpisuje, to prawdopodobnie spędza tam najwięcej czasu, jeśli chodzi o swój wolny czas bądź czas w pracy, no, na takiej zasadzie. I fajnie, gdy będziesz wiedział, ile mniej więcej wiadomości musisz wysłać, aby wygenerować X rozmów i Y klientów. Czyli w momencie, kiedy zaczniesz ten proces prospectingowy, zaczniesz go mierzyć, to po jakimś czasie zaczniesz zauważać pewne zależności. Oczywiście one nie będą zawsze takie same, będą okresy, gdzie będą lepsze wyniki, będą okresy, gdzie będą słabsze wyniki, ale zaczniesz zauważać, że jeśli w danym miesiącu wyślesz na przykład pięćset wiadomości, umówisz z tego trzydzieści rozmów i z tych trzydziestu rozmów pozyskasz na przykład pięciu nowych klientów. Jeśli masz taką statystykę, to jesteś w stanie bardziej przewidywalnie rozwijać własny biznes, a co za tym idzie, jesteś w stanie tak naprawdę zdecydowanie inne ruchy wykonywać w momencie, kiedy tej przewidywalności nie masz. Możesz bardziej agresywnie skalować swój biznes, zatrudniać więcej ludzi, dawać bardziej hardkorowe oferty klientom, wiele, wiele różnych rzeczy. Więc to jest to. I ostatnia, szósta rzecz. I w momencie, kiedy widzę kogoś, kto robi prospecting i działa na takiej zasadzie, że tak naprawdę ciągle szuka nowych osób, do których może jeszcze wysłać wiadomości, ponieważ już wysłał, wysłał wiadomości do tak dużej ilości osób, że ciężko mu jest, jest już znaleźć po prostu nowe osoby i ciągle szuka te nowe, nowe, nowe osoby, do których może wysyłać wiadomość, a nie zauważa tego, że może też wysyłać wiadomości przypominające do tych osób, do których już wysłał wcześniej te wiadomości, to mam takie, o Boże, <laughs> ze względu na to, że w prospectingu, jak w każdym innym działaniu, liczy się też długoterminowe działanie i po prostu jak największa ilość kontaktów z potencjalnym klientem. I bardzo często u mnie wyglądała sytuacja w ten sposób, że miałem jakiś dany kontakt, gdzie odzywałem się do tej osoby na Instagramie bądź na Facebooku, gdziekolwiek i dopiero po dziesiątej wiadomości, na którą ta osoba mi nie odpisała, w sensie nie odpisała mi na dziesięć wiadomości i wysyłając jedenastą, dopiero po jedenastej wiadomości ta osoba się umówiła na rozmowę.
Więc tak jak widzisz, to, że ktoś ci nie odpisał, to, że ktoś, nie wiem, nie zareagował na twoją wiadomość, to nie znaczy, że ta osoba tej wiadomości nie widzi. Te osoby często widzą te wiadomości, ale aktualnie nie potrzebują klientów, bądź aktualnie ci nie ufają, nie wiedzą, kim jesteś, cokolwiek takiego, bądź po prostu, nie wiem, jesteś randomowym typem z internetu, który wysyła do nich wiadomości, więc no niestety, ale, ale nie chcą odpisywać takim osobom. A w momencie, kiedy będziesz regularnie im się pojawiał właśnie, wysyłał do nich follow-upy, wiadomości przypominające, to te osoby będą miały zdecydowanie więcej punktów styku z twoją marką i co za tym idzie, zdecydowanie jest większa szansa, że taka osoba po czasie umówi z tobą jakąś rozmowę i zostanie twoim klientem. I pytania, które bym sobie zadał na tym etapie, to ile, kiedy i jakie follow-upy będę stosował, czyli warto jest mieć taki proces, że dzisiaj w poniedziałek wysyłam wiadomość prospectingową, ale prawdopodobnie ta osoba, która zobaczy tę wiadomość, może być zajęta, może nie mieć czasu, może, nie wiem, stać w kolejce, cokolwiek takiego, nie mieć czasu, żeby odpisać, więc warto jest tej osobie się przypomnieć. I możesz ustalić sobie właśnie proces, że w poniedziałek wysyłasz taką, taką wiadomość, za dwadzieścia cztery godziny wysyłasz taką wiadomość, która jest wiadomością follow-upową przypominającą się, potem w środę wysyłasz taką wiadomość i ostatnią wiadomość na przykład wysyłasz w poniedziałek za tydzień. I masz taki trzyetapowy skrypt follow-upów, który umożliwia ci po prostu dotarcie do tego klienta i przypomnienie mu się. I często u nas tak było, że właśnie dopiero po drugim, po trzecim follow-upie, po wysłaniu tej pierwszej wiadomości ta osoba odpisywała i ta osoba umawiała się z nami na przykład na rozmowę. Więc tak to, tak to wygląda. I wiesz, wiele osób, z tego co zauważyłem, przynajmniej po mojej skrzynce odbiorczej, to dostaję masę wiadomości od ludzi. Naprawdę mogę zliczyć, nie wiem, że dostaję około dziesięć do dwudziestu wiadomości minimum od różnych osób, które mi cokolwiek oferują. I bardzo często wygląda to tak, że oni wysyłają właśnie tę wiadomość i potem po tej pierwszej wiadomości już jest cisza. Nie odpisałem, więc oni już, okej, dobra, to chłop jest niezainteresowany ewidentnie, więc ja już po prostu go odrzucam, nie? Za to są też osoby, nie wiem, na palcach jednej ręki mogę policzyć te osoby, no ale nie wiem, z jedna, dwie, trzy osoby może, może max, które cały czas mi się przypominają. Mimo że ja im nie odpisuję, to one cały czas mi się przypominają, cały czas wysyłają nowe oferty, nowe jakieś filmy, które nagrali, nowe jakieś właśnie case study klientów i mimo że ja nie odpisuję na te wiadomości i mimo że czasami mnie to denerwuje, że oni tak mi spamują, to mimo wszystko cały czas jest ten kontakt, jest ten punkt styku z marką danej osoby i w momencie, kiedy będę potrzebował rozwiązania danego problemu i akurat oni się wstrzelą, akurat wtedy wysłą, wyślą tą jedenastą, dwunastą, piętnastą, dwudziestą wiadomość do mnie, to jest bardzo duża szansa, że mimo wszystko się umówię na rozmowę i skorzystam z ich oferty. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jak mogę lepiej wykorzystać aktualną bazę potencjalnych klientów i wysłać im coś wartościowego, aby przypomnieć o swojej ofercie. Czyli to, co mówiłem, nawet jeśli wyślesz jakąś ofertę, zrobisz kilka follow-upów, to warto, żebyś za trzy tygodnie, za sześć tygodni, za trzy miesiące, za pół roku, za rok regularnie przypominał się tym osobom, regularnie wykorzystywał aktualną bazę ludzi, do których wysłałeś wiadomości, tak żeby zwiększyć tą skuteczność i, i zwiększyć właśnie ilość ludzi, do których jesteś w stanie trafić i umówić te rozmowy sprzedażowe. Więc to by było na tyle w tym filmie. Zostaw suba, zostaw komentarz, łapkę w górę. Wszystkie te rzeczy będą dla mnie bardzo wartościowe. Jeśli też chciałbyś rozwinąć własną agencję marketingową, dołącz do naszej grupy, w której mamy już około dziewięćdziesięciu właścicieli agencji marketingowych. Link w opisie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Dziękuję za oglądanie. Yo!